You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea.
Manchester nocą ma swoje uroki. Na co zwrócić uwagę na pierwszej randce? Jest dużo takich małych reguł i regułek i zasad i pomysłów. Jakich słów ktoś używa, jak ktoś się wyraża, czy jest inteligentny, czy jest pewny siebie, jaki ma body language i tak dalej. To są rzeczy drugorzędne. Najważniejszą rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest to, jak ktoś się wyraża i odnosi do innych ludzi. I nieważne, czy chłopak, czy dziewczyna, to jest, to jest sprawa y, neutralna. Musimy zwrócić uwagę, jak ktoś się odnosi do naszej kelnerki, jak ktoś się wyraża o, o swoich byłych, o jak ktoś opowiada o swoich znajomych i przyjaciołach, jak ktoś opowiada o swojej sytuacji w pracy. No oczywiście no nie da się kochać i lubić wszystkich, ale jest sposób. Yy, Można nawet o ludziach, których się nie lubi, mówić z szacunkiem, z, z wyczuciem, no po prostu nie być przepełnionym negatywnością i paskudnością. Dlaczego? Dlatego, że jak się skończy ten miesiąc miodowy i jak ten ktoś przestanie się starać i już mu się przestanie chcieć yy, nosić tą dobrą maskę, no to po prostu my będziemy następni, tak, w kolejce. Yy, jeżeli jesteśmy na randce na kawie, no i ta osoba po prostu sypie ciągle negatywnymi komentarzami, o, ja bym w życiu taki but nie założyła, albo no zobacz, jak ta laska się ubrała, albo no jaki ten gość jest w celu. No to musicie mieć świadomość, że dokładnie takie same komentarze będą o was, jak ta osoba będzie no, rozmawiać ze swoimi znajomymi, a po jakimś czasie wręcz prosto do was, no ta cała negatywność, toksyczność będzie na was spływać.
Oczywiście, jeżeli no, ta randka jest pierwszą i ostatnią randką, no po prostu planujemy tylko się z kimś spotkać raz czy dwa i bardziej nas obchodzi to, czy ktoś nas yy, kręci, czy ktoś nam się podoba i czy ktoś nas ekscytuje, no to, no to oczywiście można sobie pozwolić na, <clears throat> na jakąś tam interakcję z zołzą albo z jakimś draniem, no bo mamy ochotę na jakiegoś hate fucka albo no po prostu niegrzeczną noc. Ale to powinien być świadomy wybór. I jeżeli chcemy z tego zrobić jakąś fajną przyjaźń, czy no po prostu myślimy o czymś poważniejszym, szukamy związku, to tak naprawdę to jest najważniejsza sprawa. Yy, czy ktoś ma dobre serce? Bo można, można się nie dopasować yy, intelektualnie, można mieć różne poglądy, to się da wyrównać albo się po prostu będziecie uzupełniać. Natomiast to jest najważniejsze, jakie ktoś ma podejście do ludzi. No, czy ktoś bardziej się skupia na pozytywnych rzeczach, czy negatywnych. Bo tak jak mówię, jak się skończy miesiąc miodowy, to jest dokładnie to, co my dostaniemy od tej osoby. No.